Komunikat dla lekarzy. Witam Was wszystkich serdecznie i chciałam porozmawiać dzisiaj o kundalini energii, jaką rolę pełni w naszym organizmie i jak jest totalnie nierozpoznawalna przez środowisko lekarskie. Dlatego tutaj apel do lekarzy, aby zaczęli się interesować, uczyć na temat energii kundalini w ciele. Energia ta jest w każdym człowieku i w zależności na której czakrze, gruczole, układzie nerwowym, parasympatycznym i sympatycznym jest, powoduje różne objawy w ciele. Przez to, że większość lekarzy nie wie nic o tej energii, stawia wielu ludziom błędne diagnozy. Jednym z nich jest depresja, schizofrenia, bipolar, padaczka, atak serca, korzonki i wiele innych. Podam Wam przykład. Jak na przykład kundalini energia pracuje na czakrze serca i są takie mocne uderzenia na sercu, wtedy energia kundalini oczyszcza właśnie czakrę serca i w tym momencie trzeba się położyć i oddychać. Ona pracuje na układzie nerwowym i możemy czuć nerwoból, bo w tym momencie energia ta ściąga blokadę na tej czakrze i na nadi w środku w tym miejscu. Jak się położymy i zaczniemy oddychać, kundalini oczyści co tam ma oczyścić i zaraz wszystko przechodzi i kundalini idzie w następne miejsce, gdzie oczyszcza następny punkt na nadi w układzie nerwowym. Następnym przykładem jest, jak energia jest pomiędzy czakrą splotu słonecznego i czakrą serca, wtedy budzi się w nas dar widzenia i innych wymiarów, innych istot, duchów itd. Mamy większe odczuwanie, czucie. To jest odbierane w środowisku lekarskim jako schizofrenia, niepokój, depresja. Są przypisywane leki, żeby to uczucie uśmierzyć, przez co odcinamy kontakt siebie samego od swoich odczuć i większość ludzi chodzi jak zombie, a z boku wygląda to na to, że nie są w tu i teraz. Tylko jakby byli na innym wymiarze, bo tak jest. Tak się dzieje z nimi, bo tabletki, które biorą, powodują, że spiryt wychodzi z ciała i jest ponad ciałem na innym wymiarze. Wtedy nie jesteśmy sobą i działamy już zupełnie z innej perspektywy, bo tabletki, czyli chemia, działa przez nas. Wtedy tracimy kontakt z prawdziwym sobą. To samo się dzieje, jak używamy inne używki. Następnym przykładem jest tak zwana padaczka. Jeżeli chodzi o kundalini, to są tak zwane kriyas.
Kriya Yoga, czyli spontaniczne ruchy ciałem, które powstają w wyniku oczyszczania danego środowiska z różnego rodzaju energii, różnego rodzaju duchów, oczyszczania innych ludzi z ich negatywnych energii, wierzeń, nawyków. Wygląda to tak, jak energia kundalini napotyka na jakieś energie niepotrzebne u nas czy u innych ludzi, automatycznie to zaczyna oczyszczać. Jak to oczyszcza, spala to swoim światłem i jak spali, to wtedy to strzepuje tak jakby. I wtedy moc tej energii potrząsa całym ciałem człowieka i strzepuje tą spaloną blokadę i transformuje ciało na inną wibrację i zamienia to wszystko na miłość, na światło. Nowa energia się układa w ciele i wtedy potrząsa to wszystko ciałem. Z boku to wygląda jak padaczka, bo jest opór, żeby tego nie robić, lub wygląda, jakby ktoś był nawiedzony przez jakieś duchy. A tak naprawdę osoba, która to przechodzi, oczyszcza osoby z boku, całe środowisko dookoła. Podwyższa wibrację całej planety, podwyższa wibrację siebie i wszystkich wokół. To jest spiryt, energia boska. Jak jest źle zrozumiana, to może taki lekarz narobić więcej rzeczy, które zamrożą tą energię na chwilę, ale ona i tak wróci, bo to jest boska moc, mocna energia i wróci. Ale jest już zrobiony uraz dla człowieka, który przechodzi przez to doświadczenie. We wschodniej tradycji jest to szeroko znane i rozumiane przez lekarzy. To są tak zwane kriyas, czyli ruchy spontaniczne ciała. Wygląda to czasami jak padaczka, potrząśnięcia całym ciałem, szybkie ruchy głowy, spontaniczne ruchy rękami i wydawanie różnych dźwięków, które również mają za zadanie ściąganie blokad w ciele i w środowisku. Wiadomo, że dźwięk jest też jedną formą leczenia ciała. Jak używamy swojego głosu, śpiewamy czy mówimy różne słowa, nasze ciało się leczy. Kochani, jak czujecie jakieś nerwobóle, to jest znak, że tam jest wasza energia kundalini i pracuje w tym miejscu. Proszę się położyć i oddychać i po chwili ten ból przejdzie. Możecie zapytać się, jaka to jest myśl w tym bólu, czyli jaka myśl jest związana z tym bólem i oczyścić tą myśl. Możecie znaleźć, jak to robić na mojej stronie sylwiagiza.com w zakładce I am Loving Awareness. Jest też przetłumaczone na język polski. Następny przykład, gdzie lekarze przepisują nam leki, to korzonki, a to jest początek przebudzenia, aktywacji kundalini, która się budzi w naszym ciele.
Z wielkim szacunkiem dla lekarzy i dla ich długoletnich nauk i dobrych serc zachęcam Was wszystkich do zaglądnięcia w zagadnienie kundalini i jej objawów. Kundalini jest energią ewolucyjną człowieka i czym więcej lekarzy będzie o niej wiedzieć, tym więcej będzie mogło pomóc większej liczbie ludzi. Proszę Was, kochani, dzielcie się z innymi tą informacją, bo to jest dla naszego wspólnego dobra. Biorąc pod uwagę, że coraz więcej ludzi się budzi i przebudza swoje kundalini, ważne jest, aby jak najwięcej lekarzy i innych ludzi o tym wiedziało, bo to jest przecież boska energia w nas, boska miłość w nas, spiryt w nas. I całe przebudzenie kundalini jest oczyszczeniem naszego ciała na wejście Ducha Świętego w nas. I cały ten proces jest po to, żeby nasze ciała się zbalansowały z naszym spiryt Duchem Świętym. To, co Jezus i inni mistrzowie nam mówili. Ojciec i ja jesteśmy jednym. I to jest właśnie ten proces. Dziękuję wszystkim za uwagę i życzę dużo miłości i samych wspaniałości. Kocham Was bardzo. Do usłyszenia. Pa, pa!